Alternatywny przegląd prasy.
Witam serdecznie, Robert Siniarski, Przegląd Prasy. Na początek chciałbym podziękować wszystkim mediom i tym lokalnym, i tym globalnym za to, że są, za to, że są tak ciekawym punktem odniesienia. Dzisiaj również zapraszamy na rebus. Drodzy Państwo, nasz nieco nerwowy akustyk poczynił już pewne postępy. Udostępniamy.
Dlaczego wstawiłaś kino trzydziestego, jak gramy koncert? Ile razy mam powtarzać, że trzymamy się pewnych standardów, co? Nie ma kina w momencie, kiedy są koncerty.
Przy okazji trzydziestego kwietnia będzie koncert. Wszystkie lokalne gazety zdają relacje z wizyty gości z Krasnej Lipy, czyli z miasta założycieli żyrardowskiej fabryki. Tym razem w każdej gazecie jest artykuł innego autora. W tygodniku Polityka e, zamieszczono artykuł e, zatytułowany Bunt w idealnym mieście. Poświęcono ten artykuł pierwszemu powszechnemu strajkowi robotników w Królestwie Polskim. Sprawa dotyczy naszego żyrardowskiego strajku szpularek sprzed stu trzydziestu trzech lat. Powiem tylko, że w tej gazetce również zdarzyły się pewne błędy. Halo? Tak, panie prezydencie? Nie, w, w politykę się nie bawimy. Nie, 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 nie. Oczywiście, nie, nie, nie. Nie, już skończyłem, tak, tak. Mhm. Oczywiście, dziękuję. Ciekawy artykuł w Głosie Żyrardowa i okolicy, zatytułowany Dojdzie do zamiany. Chodzi tutaj o staw na Bielniku. Wielu z nas wie o tym, że to miejsce jest zaniedbane. Było kilka prób nawet uprzątnięcia tego miejsca. Nie wszyscy być może wiedzą o tym, że to miejsce nie należy w tej chwili do władz naszego miasta. Trwają rozmowy na temat wykupienia tego stawu, aby mogło spełniać funkcję parku.
Gazetka, a to ta. Można przeczytać artykuł o Piastowskim Grodzie, który gościł w naszym mieście na placu Jana Pawła w miniony weekend. Ten artykuł się bardzo ciekawie czyta. To nie będzie łatwe, ale spróbuję zacytować pierwsze zdanie. Program Piastowskiego Grodu opierał się na przedstawieniu życia codziennego czasów wczesnopiastowskich, nawiązując historycznie do dynastii Piastów, z której wywodził się Mieszko pierwszy, książę Polan, który przyjmując chrzest w tysiąc... Program Piastowskiego Grodu opierał się na przedstawieniu życia codziennego czasów wczesnopiastowskich, nawiązując historycznie do dynastii Piastów, z której wywodził się Mieszko pierwszy, książę Polan, który przyjmując chrzest... Jeszcze raz. Program... Pro... <clears throat> Pro...
Program Piastowskiego Grodu opierał się na przedstawieniu życia codziennego czasów wczesnopiastowskich, nawiązując historycznie do dynastii Piastów, z której wywodził się Mieszko Pierwszy, książę Polan, który przyjął chrzest w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku zapoczątkował proces chrystianizacji ziem polskich.
Program Piastowskiego Grodu opierał się na przedstawieniu życia codziennego czasów wczesnopiastowskich, nawiązując historycznie do dynastii... Program Piastowskiego Grodu opierał się na przedstawieniu życia codziennego czasów wczesnopiastowskich, nawiązując historycznie do dynastii Piastów, z której wywodził się Mieszko pierwszy, książę Polan, który przyjmując chrzest w dziewięćset sześćdziesiątym szóstym... <clears throat> No, no, no. Program Piastowskiego Grodu opierał się na przedstawieniu życia codziennego czasów wczesnopiastowskich, nawiązując historycznie do dynastii Piastów, z której wywodził się Mieszko pierwszy, książę Polan, który przyjmując chrzest w dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku zapoczątkował proces chrystianizacji ziem polskich. Droga pani redaktor, ja, podobnie jak pani, jestem wstrząśnięty, niezmieszany. W życiu Żyrardowa skupiłem się na sprostowaniu. Wydaje mi się, że artykuły umieszczane w pełnej formie przyciągają znacznie bardziej uwagę niż sprostowania, a sprawa jest ciekawa. W sprostowaniu napisano: nieprawdą jest, że zadłużenie miasta na koniec obecnej kadencji samorządu wzrośnie z około czterdziestu milionów w chwili obecnej do sześćdziesięciu siedmiu milionów, jak napisano w poprzednim wydaniu. Natomiast sprostowanie mówi nam o tym, że miasto zmniejszyło zadłużenie o prawie dwadzieścia milionów. Obecnie jest na poziomie trzydziestu ośmiu milionów, a na koniec dwa tysiące osiemnastego roku ma wynosić około dwudziestu sześciu milionów, a więc sześćdziesiąt siedem milionów czy dwadzieścia sześć. Taka subtelna różnica. Chciałbym zaprosić wszystkich Państwa do tego, abyście przesyłali swoje dobre rady, spostrzeżenia, najlepiej na naszym facebookowym kanale. Poza tym, w związku z obchodami stulecia nadania praw miejskich miastu Żyrardów, zapraszamy wszystkich Państwa, tych, którzy znają piosenki o Żyrardowie, komponują piosenki o Żyrardowie albo śpiewali, śpiewają bądź zamierzają śpiewać piosenki o Żyrardowie, abyście się nimi z nami dzielili. Tym razem piosenka moich dobrych kolegów.
Byłeś zawsze pierwszy, za tobą byłem ja. Przyjacielu mego smutku, twórco mego zła. Sam tutaj przyszedłeś i sam odejdziesz stąd. Już nie będziesz mnie zabijał, już nie pobrudzisz rąk. Od dzisiaj krętą drogą na pewno pójdę sam. Nie będziesz zawsze pierwszy, a za tobą ja. Już nie będę żył na byle jakiej plycie. To jest moje życie, moje życie, moje życie.
Rozwiązanie rebusu.
Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia za tydzień.